Dzień dobry, dealer Anndora Nowy Targ, Renault Dacia, Patryk Kasprzak. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Renault Megane w wersji Grandtour. Jest to samochód dla klientów serwisowych z rocznika dwa tysiące dziewiętnastego. Ogólnie o tym samochodzie, samochód, tak jak wspominałem, służy dla klientów serwisu. Pierwsza data rejestracji to jest dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Na stan obecny samochód ma przejechane około trzy tysiące dwieście kilometrów. Tak jak wspominałem, jest to wersja Grandtour z silnikiem jeden trzy turbobenzynowym stuczterdziestokonnym. Tutaj prezentowany egzemplarz mamy w najbogatszej wersji, tak zwanej Intense. Samochód mamy w kolorze grafitowym. Przechodząc dalej, jeśli chodzi o ten samochód, poza wyposażeniem standardowym, oczywiście tak jak wspominałem, mamy ten kolor metaliczny, grafitowy. Dodatkowo mamy też tak zwany pakiet Look osiemnaście. Ten pakiet Look zawiera oczywiście przyciemniane szyby z tyłu oraz alufelgi osiemnastocalowe w wersji tak zwanej Grandtour. Idąc oczywiście dalej, samochód mamy wyposażony w światła do jazdy dziennej L E D w kształcie litery C. Oczywiście po zmroku dołączają się nam światła mijania, no i oczywiście możemy też dołączyć światła e, drogowe. Są to światła halogenowe. Dodatkowo też, jak widać na dole, mamy światła halogenowe przeciwmgielne. Idąc dalej, może teraz sobie przejdziemy do tyłu. Samochód w standardowym wyposażeniu oczywiście posiada czujniki do parkowania z tyłu. Tak jak wspominałem, jest to wersja Grandtour z dużym pojemnym bagażnikiem. Jest to oczywiście wersja kombi. Tutaj już zaprezentuję bagażnik oraz jego pojemność. Tutaj oczywiście mamy dodatkową roletę, którą możemy też opcjonalnie ściągnąć. Tutaj mamy podwójną podłogę i tutaj od spodu mamy oczywiście koło zapasowe z podnośnikiem oraz kluczem.
Teraz chciałbym Państwa zaprosić do środka i omówimy sobie wyposażenie, które mamy wewnątrz. Jeśli chodzi o wyposażenie wnętrza, tak jak wspominałem, jest to najbogatsza wersja wyposażeniowa. Charakteryzuje się przede wszystkim oczywiście podgrzewanymi lusterkami, one są też automatycznie składane i sterowane elektrycznie, tutaj mamy do nich dostęp. Oczywiście mamy pełną elektrykę, czyli szyby regulowane elektrycznie z czujnikiem impulsowym po stronie kierowcy. Kierownica oczywiście wielofunkcyjna, oczywiście tutaj mamy wyświetlacz cyfrowy. On oczywiście można, jego też można modyfikować ze względu na to, że ta wersja posiada system MultiSense, czyli możemy sobie zmieniać oświetlenie ambientowe wnętrza oraz wygląd zegarów. W standardowym wyposażeniu wyświetlacz tutaj środkowy mamy siedmiocalowy. Tą wersję mamy bogatszą, bo jest powiększona o pakiet multimedia osiem przecinek siedem dziesiątych cala. Charakteryzuje się to właśnie tym powiększonym wyświetlaczem, który widzimy tutaj. Jeśli chodzi o tutaj ten cały wyświetlacz, no to oczywiście w standardzie mamy nawigację, multimedia, możemy się podłączyć bezprzewodowo z telefonem, z różnymi innymi urządzami, urządzeniami tutaj multimedialnymi. E, oczywiście tutaj też mamy takie rzeczy jak pojazd, czyli ten tak zwany tryb MultiSense. Tutaj mamy różne tryby, na przykład jazda na trybie sportowym. No to tutaj oczywiście zmienia się nam styl zegarów, tak jak widzimy tutaj oświetlenie wnętrza i tutaj oświetlenie ambientowe też po bokach. Dodatkowo też silnik jest bardziej dynamiczny. Poza sportem oczywiście mamy komfort, eco, neutral i taki perso, czyli ten, który możemy sobie personalizować. Yy, idąc dalej, oczywiście tu mamy system pomocy przy parkowaniu, czyli czujniki do parkowania z tyłu, tak jak wcześniej wspominałem. Komputer pokładowy, możemy też sprawdzić jakość powietrza, ciśnienie w kołach. System, oczywiście samochód posiada tutaj klimatyzację automatyczną dwustrefową. Jeśli chodzi o tutaj ustawienia tej nawigacji, tej oczywiście klimatyzacji, to mamy je tutaj. Oczywiście możemy sobie tutaj sterować temperaturą i ustawić tryb automatyczny. Skrzynię mamy manualną, sześciobiegową. Ręczny mamy tutaj, jak widać, w takim ciekawym kształcie. Lusterko mamy elektrochromatyczne, czyli ono się nam tam będzie przyciemniało, oczywiście, żeby samochody nas nie raziły, jak będą za nami jechały. No oczywiście standardowo podsufitki tutaj z lusterkiem podświetlane. Jeśli chodzi o systemy bezpieczeństwa czynnego i biernego, oczywiście samochód wyposażony jest w system E S C, czyli dynamicznej kontroli jazdy, system wspomagania nagłego hamowania, oczywiście A B S, system startu pod górę oraz inne. Dziękuję bardzo za uwagę.